Od wielu lat spotykam się z klientami, z ich psami, gdzie największym problemem jest przywołanie psa do siebie. Jak wykonać w prawidłowy sposób komendę do mnie? Komenda ta jest naprawdę bardzo ważną komendą, ale też taką, której nie da się nauczyć w pięć minut czy w tydzień czasu. Musimy ją ćwiczyć bardzo długo wyłącznie na smyczy, do momentu, do którego nie doprowadzimy jej naprawdę do perfekcji. Wtedy możemy psa puścić ze smyczy i taką komendę wykonujemy już bez smyczy. Czyli w momencie, w którym pies już naprawdę doskonale zgeneralizował to, co ma wykonać. Ja dzisiaj poproszę od Agaty Lunkę i spróbujemy taką komendę sobie przećwiczyć. Komenda do mnie jest taką komendą, gdzie poza słowem do mnie pies ma przyjść do nas i usiąść bez słowa siad. Czyli pierwsze ruchy do mnie i jak najbliżej pies siada. Super, biegaj. Dobry pies. Agata teraz powtórzy ze swoim psem dokładnie to samo, czyli wołamy psa komendą do mnie. Jak już pies jest blisko nas, ręka do góry, żeby usiadł. Mhm. I komenda biegaj zwalniająca. Tu oczywiście zabrakło komendy do mnie, także jeszcze raz.
Do mnie.
Świetnie.
Biegaj.
Tutaj nie wiem, czy dobrze to widać na filmiku, jest też zachowana pewna odległość między właścicielem a psem. Na komendę do mnie staramy się, żeby pies był jak najbliżej nas. Poproszę jeszcze jeden smakołyk, pokażę, jak można pracować, żeby ta odległość była jak najbliższa. Lunka do mnie. Zależy nam na tym, żeby pies nam podszedł jeszcze bliżej. Tak. No. Dobrze. Już ta odległość jest bliższa, tak? Biegaj, super. Czasami pracujemy w ten sposób, że nagrodę podajemy wręcz zza pleców, tak? Tutaj między nogami. Czasami możemy dokonać tego w ten sposób, że nagrodę bardzo blisko siebie, albo tak jak ja wykonałam przy Lunce, że nawet jedna noga poszła do tyłu, żeby pies w ten sposób nam usiadł. Ale ja już Ci nie dawałam komendy teraz, wiesz? Nie mam nic pysznego. Dziękuję za uwagę.